Wrocław, 5 stycznia 2023. Kamienica przy ulicy Henryka Pobożnego, wyremontowana i przeprowadzone prace termomodernizacyjne. Brama wejściowa do kamienicy również odnowiona. W głębi widać klatkę wyremontowaną również. Wejście poprzez domofon zabezpieczone przed nieuprawnionymi, czasami dewastacyjnymi wejściami. Widok kamienicy od strony chodnika. Odnowione zdobienia wokół okien, wykuszy, aż po sam dach. Zdobienia nad każdym oknem widoczne. Mieści się w tej chwili w kamienicy hostel. Remont wykonano przy wykorzystaniu środków unijnych. Dziękuję za uwagę.